Teraz co my tu mamy, proszę Państwa? Mamy taką jedną kartę Joker, jak widać. I coś postawimy na tej karcie. Może tą szklaneczkę postawimy. Muszę się skoncentrować troszeczkę. Oj, ona się mi tu coś kiwa. To może spróbujemy coś ją, żeby cięższa była, to zrobimy, wody nalejemy. O, woda jest bardzo dobra, zdrowa, także pijemy wodę za wasze zdrówko. Wody się przy okazji napiję wody. Woda zdrowa. Dobra, teraz proszę Państwa, tą wodę ze szklanką postawimy. <clears throat> Muszę się tylko skoncentrować, żeby mi ona nie spadła. I teraz tą moją siłą będę tu ją przytrzymywał. To jest, proszę Państwa, działa siła przyciągania ziemskiego. To jest, proszę nic nie mówić. Co? Wasze zdróweczko. Teraz spróbujemy, co tutaj mamy jeszcze. Mamy taki talerz. Proszę bardzo, może ktoś chce bułeczkę zjeść. Spróbujemy postawić tą bułeczkę z talerzykiem. <clears throat> Koncentracja, proszę Państwa, koncentrujemy się wszyscy razem nad tym, żeby ta siła tego tutaj przyciągała. A ja w tym czasie sobie zjem trochę bułeczki, bo mm, bardzo dobra. Bułeczka fantastyczna. Delikatnie musimy to ściągnąć. Tą bułeczkę. Proszę bardzo. Co my tu jeszcze postawimy? Może taką płytę. Spróbujemy. To płyta się tutaj nam poddała, też leży fajnie, grzecznie. Tak.
Już pomału się energia wyczerpuje. A ja Państwu podziękuję.